Moi drodzy, moi kochani, myślę, że dzisiejsza Ewangelia, którą słyszeliśmy w czasie tej Eucharystii, naszego centrum, naszego spotkania dzisiejszego, bo tam dokonuje się to prawdziwe łamanie chleba. Ta Ewangelia jakżeż pasuje i oddaje atmosferę waszego życia. Tutaj w sposób szczególny zwracam się do was, moi drodzy, wszystkie osoby starsze, samotne, może dotknięte i cierpieniem, i cierpieniem samotności, i cierpieniem choroby. Przeżywacie, tak jak Maryja, tak wiele rozterek. Doznajecie tak wielu różnych sytuacji, w których chciałoby się krzyczeć: Panie Boże, wesprzyj, Panie Boże, daj siłę, Panie Boże, może nawet gdzie Ty jesteś. Ale Maryja też to przeżywała. Też przeżywała różnego rodzaju kłopoty. Przeżywała też bojaźń. Przeżywała i inne sytuacje, ale potrafiła zaufać Bogu. Potrafiła zaufać tak do końca, tak naprawdę. Wbrew rozumowi, wbrew temu wszystkiego, co ją spotykało. Jak mówi dzisiejsza Ewangelia, potrafiła Bogu właśnie odpowiedzieć te słowa: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Dlatego też, moi drodzy, chciałbym Wam życzyć, aby właśnie w tych chwilach trudnych, kiedy wydaje się, że wszyscy Was opuścili, że nie ma nikogo, kto mógłby wesprzeć, by móc w takich chwilach wypowiedzieć te słowa: oto ja, służebnica, oto ja, sługa Twój, Panie. Ty jesteś ze mną. Niech się dzieje wola Twoja. I wtedy na pewno nie będziemy zawiedzeni. Bóg nas nie opuści. Ale moi drodzy, życzę Wam również Tego, aby właśnie w takich chwilach byście nie byli sami, by byli wokół was ludzie życzliwi. Byście czuli się nie wyrzuceni gdzieś poza margines, ale czuli się w tej wspólnocie, nawet tej naszej, parafialnej, świętokrzyskiej, na którą dzięki wielu ludziom zaangażowanym możemy liczyć. Możecie liczyć. Życzę Wam więc tej dobroci ludzkich serc. Życzę tej radości mimo różnego rodzaju utrapień z każdej chwili Waszego życia, bo nie jesteście już bezowocni. Ciągle wydajecie owoce swoją modlitwą, swoim życiem, tym, że jesteście. To, co mówił Ojciec Święty Jan Paweł II. Jesteście żywym skarbem Kościoła. Jesteście, ja powiem jako proboszcz, żywym skarbem naszej wspólnoty parafialnej. Niech ten skarb się rozwija, niech promienieje. Niech dobrzy ludzie, ale też i ten, na którego możemy zawsze liczyć, Bóg was wspiera i błogosławi, obdarowuje zdrowiem i wszelkimi, wszelkimi łaskami. Bożej radości na te święta i na ten nadchodzący nowy rok. Oby z tego grona nikt nie ubył. A jeżeli będzie taka wola Boża, to by cieszył się spotkaniem z tym, który kocha. Wszystkim Wam, moi drodzy, jeszcze raz w imieniu własnym, w imieniu wszystkich nas, duszpasterzy, składam serdeczne, serdeczne życzenia.
Właśnie jako organizatorzy dzisiejszej Wigilii, łącząc się z tymi pięknymi słowami księdza proboszcza, chcieliśmy życzyć Wam wszystkim błogosławionych, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, wszelkich łask Bożych i radości od Dzieciątka Jezus. I tak jak ksiądz proboszcz mówił, również tutaj tej dobroci i życzliwości od otaczających ludzi.
Życzymy Wam, aby to dzisiejsze nasze spotkanie wigilijne było dla Was radosnym przeżyciem i dobrym zwiastunem nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. I życzymy również naprawdę z całego serca, żeby spełniły się te wszystkie piękne życzenia, jakie dzisiaj usłyszycie. Szczęść Boże.